I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree.
Szkolenia medyczne w Bieszczadach, odpowiedź jest bardzo prosta.
And oh, I've been
Sam ten rejon i umiejscowienie tych ćwiczeń, które realizujemy właśnie w terenie, a nie stacjonarnie w pomieszczeniach, powoduje, że w, w tym momencie jesteśmy w stanie jak najbardziej zwiększyć rzeczywistość tej sytuacji, którą akurat symulujemy. Bieszczady też z tego powodu, że dosyć mocno współpracujemy z Górskim Ochotniczym Pogotowiem Ratunkowym.
to the very end.
To z nimi realizujemy między innymi te, ten cykl szko- szkoleń.
Well, if you wanna get to heaven, you gotta raise it.
Bardzo wygodnie się jechało. No, częściej mogę być modelem. <laughs>
Hope they won't shoot me down soon. They said no to sleepless night.
W szkoleniu skupiliśmy się na wybranych stanach zagrożenia życia, określając minimalny standard, jakim powinien posługiwać się zarówno lekarz lotniczego pogotowia ratunkowego, jak i ratownik.
When the sunrise, when the sun.
Podjęliśmy temat wykonywania niektórych procedur chirurgicznych ratujących życie. Mowa tutaj o zakładaniu drenażu czy wykonywaniu tak zwanej torakostomii prostej, a także konikotomii, które jestem przekonany, że ratują życie w wybranych sytuacjach.
When it rains, it pours. Water's up to my chin. Won't stop fighting To the very end.
Nasze szkolenie jest w fantastycznych okolicznościach przyrody, w przepięknych Bieszczadach.
Czy takie szkolenia są potrzebne?
Trzeba się rozwijać. Bardzo dobre, super.
Podoba mi się.
Super!
Jak oceniasz zaangażowanie kursantów?
Jest duże.
And running from the law. Hope they won't shoot me down soon. They said no to sleepless night. Howling at the moon. Will you find me? Hope you find me. I'll be back home soon. When the sun rises.
Mamy szereg procedur, które stanowią swego rodzaju wystandaryzowanie pewnych czynności. Stąd też te szkolenia medyczne. Tutaj nie ma znaczenia, czy ratownik jest, czyli ten czach jest z Gdańska a i ćwiczy z lekarzem z Krakowa, ponieważ to, te wszystkie elementy, w oparciu o które my tutaj realizujemy te ćwiczenia, a później w rzeczywistości je wykorzystujemy, są takie same bez względu na lokalizację i, i, i charakter zdarzenia.
Try to catch me howling at the moon.